Dobry wieczór. Problem taki, że blokada kierownicy nie chce puścić po prostu. Taki patent wydaje mi się, że znalazłem. Mały na to. Przekręcamy kluczyk. Jest napisane próbuj ponownie, przekręć, próbuj ponownie. Możemy właśnie kierownicą góra, dół, góra, dół. Nie za mocno. No i w moim przypadku odblokowało. Wiadomo, to nie jest sposób na to, żeby żyć z tym, ale w sytuacjach wyjątkowych można spróbować zawsze. Widziałem filmiki, że ludzie tu rozkręcają wszystko, otwierają i ręcznie próbują to przepchnąć. No to trochę roboty jest przy tym i no nie wiem. Warto na początku też tak spróbować z tą kierownicą. Jak nie chce odpuścić, to pewnie w najgorszym przypadku trzeba by było zrobić tak jak na filmikach, które widziałem. Ale zobaczmy jeszcze raz. Zablokowałem kierownicy, nie rusza się. Dobra, wyjmę kluczyk, bo wtedy blokadę kierownicy łapie. Wkładamy kluczyk. Sam problem. Przekręcamy. Nie chce puścić. Słychać było dźwięk, że puściło. Działa. No, myślę, że to może być całkiem pomocne. A oczywiście jak najszybciej rozwiązać problem poprzez wymianę modułu blokady. Z tego, co wyczytałem. No, także to wszystko. Dziękuję bardzo.